Cześć, witajcie na kolejnym odcinku zdrapmasowym, dzień trzeci. Już mam tu kalendarz naszykowany do drapania, ale to za chwilkę. Najpierw sobie otworzymy herbatki. Herbatka numer 3 mam tutaj. Numer 3. Czterolistna kończyna wywodzi się z wierzeń celtyckich. Jej cztery liście symbolizują szczęście, miłość, wiarę i nadzieję. A tutaj trójeczka to smak. Gdzie on jest? Tutaj. Herbata czarna o smaku cynamonu w piramidkach. No okej. Teraz pralinki. Tutaj było 1, 2. Dobra, gdzie ta trójka? Tutaj się znajduje. Pod trójeczką. O, no chodź tutaj. Jest taki oto pralinka z kuleczkami czekoladowymi na wierzchu. Taka czekoladka mleczna. Dobra, później sobie skonsumuję. <clears throat> I zabieram się za kalendarze. Okienko trzecie, tylko mój zdrapak tutaj jest. I zdrapka numer 1. Tu już mamy gwiazdkę. A pod trójką są szyszki. Dobra. Numer 2 to piernik. Trzecia zdrapka jest kula. Dobra, w czwórce mam piernika. Dalej <clears throat> dzwon. Czy dziś się pojawi gwiazdka? Tutaj jest w szóstce kartka. Miałam tą drugą stroną drapać, będzie lepiej. W siódemce bałwanek. W ósemce jest kula.
Zdrapka dziewiąta kartka. Już powtarzają się symbole. Numer 10 to kożuch z ładną kwotą. 11 renifer. 12 piernik. No i dalej kula. I kolejna to bęben. 15 sąsanie. 16 laska lizakowa. 17 była gwiazdka, a teraz jest dzwon. 18 ciuchcia. 19 mam trąbkę. W 20 są szyszki. 21 to dzwon. 22 kula. 23 łyżwa. Czy dzisiaj się pojawi gwiazdka? 24 piernik. Nie ma. No i 25 to choinka. Dobra, gwiazdki dzisiaj nie było, więc to odkładam. A oprócz tego mam jeszcze na dziś przygotowane tutaj zdrapki, ekstra linie, I Love Big Cash, Król Cash, do tego pieniędzy jak lodu, Crazy 8, rajska kasa, pensyjka i lotek. Wkład 48 zł. No i od tego loteczka sobie tutaj już zacznę. Numer 194. A szukam słonia. Oczywiście kwiat, gwiazda, aparat. No i wiśnie. Nie było słonika. To mała pensyjka numer 98. I tu mam wygrywające 28 i 9. A ja mam 6, 11, napis 34, 21 i 13. Także też nie ma. Rajska kasa numer 21.
Palma bądź plik do znalezienia jest cytryna. Dalej balsam, słońce, ciężko coś, awokado, rower, chmura, kwiat, wiśnie, no i biedronka. I tu już dalej nie ma, więc wychodzi, że przegrana. Kontrolne różne. No to Crazy 8, tu mam numer 1 i szukam ósemki oczywiście. 7, 4, 3, 1, 6, 9, 6, 5, 2 i 3. Więc tutaj też nic. Pieniędzy jak lodu, numer 29. Wygrywające liczby 14, 44, 17 i 21. A ja mam 35, jest diament, jest wygrana jakaś. 32, albo jak to ktoś pisał, raczej zwrot, 24, 23, 31, jest drugi diament, 40 i 37. Tutaj mam 5, a tutaj 10. Dobra, 15 zł wpada na tej zdrapce. Król Cash i też mam z numerem 21. No i wygrywają 53, 21, 19, 14 i 15. A u mnie jest tak 37, 17, 29, 39, 57, 34, 52, 24, 51, 25. Tu mam 58, 41, 44, 22 i 55. Ostatni rządek 16, 23, 26, 36 i na końcu korona. Korona nie mnoży, ale daje 10 zł. Czyli tu chyba G powinno być, tak jest, GG.
Dobrze, kolejna to I Love Big Cash, a tu mam z numerem 6. I wygrywające liczby tutaj to 26, 52, 38, 37 oraz 13. A ja mam 28, 32, 19, 31, 51, 29 nie ma, 46, 45, 14, 47, 48, 56, 57, 23, 24, 36, 43, 22. No niestety tutaj nic się nie przytrafiło. DU, czyli ta do przegranych, i zostaje ekstra linia z numerem 10. I tutaj mam tak, gwiazdę i diament na początek, czyli diamencik jest, kolejny jest diament, gwiazda i diament, tutaj też. <clears throat> I tutaj mam gwiazdy 3. Wydaje mi się, że wszystko. Następne dwa to słoń i ptak. Tutaj widzę ptaka, tutaj też, tu, tutaj ptak i słoń, ptak i słoń. No i tu są ptaki. Dobra, dalej. Cytryna i balony. Tutaj nie widzę, nie widzę. Tu też nie ma. No i wychodzi, że tych symboli nie ma. Więc wiatrak i tęcza teraz. Tutaj tęcza, a tu wiatrak. Kolejne dwa to dzwon i klucz. Czy coś takiego było? No też nie kojarzę i nie widzę. Parasol i sakwa. Tu są sakwy. Kolejne dwie.
I to wszystko. Teraz klapki i kwiat. Klapki, kwiat, kwiat tutaj, a klapki też. Tutaj nic i tu nic. A dalej mam leżak i rolki. Tu są rolki. Leżak też gdzieś widziałam. A właśnie tutaj leżak i tutaj. <clears throat> I następne dwa to słońce i serce. I tutaj jest serce, kolejne, jest kolejne i to tyle. Dalej kości i łódź. Tutaj nie widzę, tutaj mam łódź. Są kości. Jakoś tak mi się tutaj źle drapie. Kości, łódź, tutaj jeszcze kości. Dobra. <clears throat> A kolejne dwa to piłka i księżyc. Jest księżyc u góry. Tu jeszcze były kości. Księżyc. Tutaj piłka i księżyc. Tutaj też. I to wszystko. Teraz motyl i korona. Korona, korona. Motyl, motyl. Korona. Tutaj. <clears throat> Tu już nic. Tu jest jeszcze jeden motyl. Ostatnie dwa to okulary i popcorn. Tu nie ma okulary, okulary, popcorn, okulary. No chyba tutaj nic nie ma, więc okulary jeszcze tu. Tak jest. Zdrapka przegrana, więc tutaj te zdrapki przegrane. W kalendarzu dziś nie było gwiazdeczki, ale mam 10 zł pod koroną w Królu Cash i 15 zł w zdrapce pieniędzy jak lodu, więc 25 zł odzyskane. Bardzo Wam dziękuję wszystkim za oglądanie, za doping i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!